W dniu dzisiejszym postęp techniki powoduje, że te wszystkie przyrządy meteorologiczne, no, no po pierwsze stają się e, automatyczne, tak? Nie, nie ma tutaj potrzeby e, no, takiej dokładnej obsługi. E, druga sprawa, no one są coraz mniejsze. I mamy tutaj taki przykład e, termometru do mierzenia temperatury powietrza i do mierzenia wilgotności po, powietrza. Tak? Mamy tutaj taki przyrząd. Inny przyrząd, który nazywa się pyranometr. On pozwala nam mierzyć temperaturę różnych powierzchni, tak? A zatem jeżeli chcemy mieć takie pomiary patrolowe, tak, że mierzymy, jaka jest temperatura skał, jaka jest temperatura podłoża takiego trawiastego, tak, czy jeszcze mamy inne rodzaje pomiaru podłoża, tak, chodnik, dach, ulica, tak, to wszystko w różny sposób się nagrzewa. Jak to zmierzyć? A no właśnie za pomocą takiego przyrządu, tak, on mierzy po prostu promieniowanie emitowane przez różnego rodzaju powierzchnie, tak, no i tutaj z takiej formuły opartej na prawie Plancka, tak, jest po prostu wskazywana temperatura. Czy inny przyrząd, no barometr, tak, Mierzy, mierzymy po prostu ciśnienie, też taki barometr elektroniczny, w ten sposób po prostu mierzymy wartość ciśnienia atmosferycznego.